Blok ten ma powstać w środku osiedla, gdzie planowane były bloki o maksymalnej wysokości właśnie dwudziestu kilku metrów, czyli siedmiopiętrowe. Deweloper jednak, korzystając z ustawy potocznie nazywanej Lex Developer, złożył wniosek o zmianę i chce wybudować blok 14-piętrowy. No jest tutaj kilka argumentów. Pierwszy, najważniejszy, to zatłoczenie komunikacyjne. Mamy w tej chwili już taki natłok samochodów na osiedlu, że poruszanie się ulicą Jutrzenki, zwłaszcza odkąd powstał Wiśniowy Sad, gdzie przybyło sporo bloków i sporo rodzin, przybyło tyle samochodów, że konieczne było ustawienie progów spowalniających na ulicy Jutrzenki. A jeszcze większym problemem w tej chwili jest znalezienie miejsca parkingowego. Po godzinie 16 trzeba jeździć kilka minut, po godzinie 18, 19 nawet ponad 10 minut, żeby znaleźć miejsce parkingowe. Miało tutaj powstać około 100, w tym jednym miejscu około 100 mieszkań. Gdy powstanie 200, to będzie około razy 2-3 samochody na mieszkanie, prawda? Deweloper planuje wybudować 1,5 miejsca parkingowego na jedno mieszkanie, więc jest to zdecydowanie za mało. Więc tym samym powstające bloki, mieszkańcy tych bloków będą zajmowali miejsca parkingowe w naszej nieruchomości, w naszych nieruchomościach. No i taki argument koronny dla mieszkańców ulicy Jutrzenki 10, zasłoni im światło. Niektórzy kupowali mieszkanie, korzystając z kredytu, czyli planowali to kilka lat wstecz. W tej chwili powstanie im wysokościowiec, prawda, no bo 45 metrów to już jest naprawdę ogromny blok skalny, blok no, budowlany, którego się nie spodziewali przy zakupie tego mieszkania. Więc dla nich to będzie też i ograniczenie światła, no i takie walory estetyczne. Kolejnym argumentem to już w tej chwili jest istniejący problem z dostępem do przedszkoli. Sporo rodziców nie ma możliwości umieszczenia dzieci w żłobkach czy przedszkolach na naszym osiedlu. Gdy powstanie więcej bloków niż przewidywano, ten problem jeszcze oczywiście będzie narastać.